Ligocie Turawskiej. To będzie drugi postój i na tym postoju będziemy brać udział w Eucharystii. Wszystkim udało się ponownie dojść. Pogoda nas, powiedziałabym, dzisiaj na razie rozpieszcza, bo wiaterek wieje, słoneczko świeci. Idziemy lasami, drogami, także nie jest źle.
I nic już nie
Na tym etapie była konferencja, ksiądz Marcin ją prowadził.
Nawet tama już nie zatrzyma mnie już. Będę tańczyć przed twoim tronem i oddam tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust żaden, żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama już nie zatrzyma mnie już.
Jak widzicie, na końcu idą ci, którzy nie mają siły. No i karetka, bo jesteśmy ostatnią grupą.